Panie trenerze, dzień dobry, Jacek Kurski, Telewizja Polska. Gratuluję zwycięstwa na trudnym terenie, w wyjątkowym dniu dla naszego kraju. Ale mam do pana na początku pytanie, czy pana zdaniem mecz powinien zostać przerwany po tym, jak petarda wybuchła obok Roberta Lewandowskiego? I później, jeśli pan może oczywiście ustosunkować się do samego meczu, który naszym zdaniem był bardzo dobry.
Jest nam wszystkim bardzo przykro, że dochodzi do takich scen na meczach piłkarskich, tym bardziej na meczach reprezentacji. No, jednak zdarzają się takie przypadki, gdzie nieodpowiedzialni ludzie niestety zachowują się w sposób niedopuszczalny. Całe szczęście, że nic się nie wydarzyło takiego, bo to zdarzenie mogło skończyć się tragedią. Myślę, że UEFA odpowiednio zareaguje na to i nie będę dalej tego komentował.
Întrebare pentru selecționerul Poloniei. Dacă în opinia dânsului meciul trebuia oprit după incidentele care l-au vizat pe Robert Lewandowski. Selecționerul Poloniei a răspuns: ne pare foarte rău că în astfel de meciuri apar astfel de situații. Din păcate sunt pe stadion persoane care se comportă într-un mod necorespunzător. Nu este rolul meu să spun ce trebuia să se întâmple. În mod sigur UEFA va reacționa în mod corespunzător.
Având în vedere că Naționala României a surprins în precedentele preliminarii prin defensiva puternică, se aștepta ca la acest meci să fie atât de slab pregătită?
Biorąc pod uwagę, że reprezentacja Rumunii pokazywała w poprzednich spotkaniach mocną defensywę, czy oczekiwał pan, że pod tym względem w tym meczu będzie tak słabo przygotowana?
Wręcz przeciwnie. Uważam, że zespół Rumunii postawił nam bardzo trudne warunki. Być może teraz dla niektórych wydaje się, że był to łatwy mecz. Zwycięstwo 3-0. Można tak odbierać, jeżeli ktoś patrzy w kontekście wyniku. Natomiast jeżeli ogląda się dokładnie mecz, to można było zobaczyć, że Rumuni mieli pomysł na grę. Grali naprawdę bardzo ofiarnie i byli dobrze drużyną zorganizowaną. Od samego początku mieli plan. Natomiast my oczywiście staraliśmy się zrobić wszystko, aby przejąć inicjatywę i wykorzystać nasze atuty.
Prowadziliśmy 1-0 i w bardzo trudnych momentach na początku drugiej połowy Rumuni stworzyli sobie kilka sytuacji. Natomiast my dzięki bardzo konsekwentnej grze, widać to było szczególnie w pierwszej fazie drugiej połowy, z dużym poświęceniem, ale również i mądrze graliśmy. Potrafiliśmy wyjść szybkim atakiem, co jest bardzo naszą mocną stroną właśnie w sytuacjach, kiedy przeciwnik zaatakuje. Myślę, że trener Daum doskonale wiedział, co mówi, mówiąc, że jeżeli da nam się rozegrać akcję z kontry, to będziemy bardzo groźni. Czekaliśmy na taką okazję, natomiast również dobrze radziliśmy sobie w pierwszej połowie w ataku pozycyjnym. Widać było bardzo dobrą organizację gry w ofensywie, natomiast również po stracie piłki bardzo szybko przechodziliśmy do działań defensywnych. Widać było fantastyczną koncentrację zawodników. Należą się im bardzo duże brawa właśnie za konsekwencje w grze i grę na wysokim poziomie do ostatniego gwizdka.
Răspuns: dimpotrivă, echipa României ne-a dat o replică foarte puternică. Dacă ne uităm la rezultat, într-adevăr pare că a fost un meci ușor, însă dacă analizăm atent, vedem că am întâlnit o echipă foarte bine organizată. Am condus cu 1-0, am jucat apoi consecvent. La începutul reprizei a doua, echipa României a avut câteva ocazii, însă noi am fost în stare să jucăm foarte bine pe contraatac. Antrenorul Daum a știut ceea ce spune atunci când a declarat că dacă ni se permite să jucăm pe contraatac, suntem foarte puternici, însă în prima repriză am putut să jucăm foarte bine și atacul pozițional. Vreau să-mi felicit jucătorii pentru modul consecvent în care au realizat ceea ce ne-am propus și modul în care am jucat.
Dzień dobry, Krzysztof Oliwa, kłaniam się nisko i gratuluję serdecznie wygranej. Czy pan w ogóle brał pod uwagę w momencie, kiedy ta petarda uderzyła w Roberta Lewandowskiego, żeby powiedzieć piłkarzom, żeby zeszli z boiska i nie kontynuowali więcej meczu, no bo zdrowie zawodników było zagrożone tymi incydentami na stadionie? Pierwsze pytanie, a drugie, czy spodziewał się pan też tego, że ta wygrana z Rumunią będzie tak efektowna, wysoka i dość łatwa, no bo jakby Rumuni nie stworzyli wielkiego zagrożenia pod naszą bramką.
To sędziowie decydują o tym, czy mecz będzie kontynuowany, czy też przegrany. Jeżeli chodzi o Wysokie zwycięstwo, zawsze dążymy do tego, aby wygrać jak najwyżej. Dzisiaj graliśmy bardzo konsekwentnie. Widać było, że zawodnicy są świetnie dysponowani i odnieśliśmy zasłużone zwycięstwo.
Întrebare, dacă antrenorul Poloniei s-a gândit în vreun moment după incidentele din teren să își retragă jucătorii de pe teren, având în vedere că sănătatea jucătorilor este cea mai importantă. Răspunsul a fost că în astfel de situații arbitrii sunt singurii care decid. A doua întrebare, dacă s-a așteptat într-un vreun moment că victoria va fi la un scor atât de spectaculos și până la urmă atât de ușoară. Răspunsul selecționerului, întotdeauna ne dorim să câștigăm la un scor cât mai mare. Asta ne-a ieșit și ne bucurăm foarte tare.
Dacă a sesizat vreo modificare fundamentală între ceea ce juca România înainte de venirea domnului Daum și ceea ce joacă în acest moment, dacă îi se pare o echipă mai puternică anterior venirii domnului Daum sau îi se pare o echipă mai puternică în momentul de față.
Czy pan zauważył jakieś zmiany w grze reprezentacji Rumunii, w sposobie jak grała przed tym, jak trenerem został pan Daum i teraz? I kiedy panu się wydaje, że reprezentacja Rumunia była mocniejsza? Przed trenerem Daumem czy teraz z trenerem Daumem?
Oczywiście, że nastąpiły zmiany w sposobie gry Rumunii. Widać przede wszystkim świetną organizację tej drużyny. Trener Daum jest jednym z najlepszych trenerów, których znam osobiście. Dlatego też nie dziwi mnie to, że organizacja gry, umiejętność również przejścia zarówno do ofensywy z działań obronnych, jak i bardzo duża mobilność jest bardzo widoczna. To pierwsza praktycznie porażka w takim rozmiarze, jaka spotkała Rumunów. Do tej pory stracili tylko jedną bramkę. I myślę, że dzisiaj Rumuni również zagrali dobre spotkanie. To my dzisiaj byliśmy nie do zatrzymania. I to, co zaplanowaliśmy przed meczem, praktycznie było zrealizowane w 100%. Jeszcze raz podkreślam, do tego, żeby grać na takim poziomie, musi być bardzo dobra koncentracja. Zawsze nastawienie mentalne jest niezwykle istotne, ale co za tym idzie, również realizacja założeń i konsekwentna gra. W poprzednich meczach trochę nam tej konsekwencji brakowało, bo przypomnę tylko zarówno drugą połowę w meczu z Kazachstanem, jak i też drugą połowę w meczu Z Danią, gdzie prowadziliśmy grę według naszego scenariusza, taki jaki wcześniej zaplanowaliśmy, to nie było właśnie konsekwencji do ostatniego gwizdka. Dzisiaj ta konsekwencja była, zawodnicy spisali się bardzo dobrze, ale od samego początku było widać jakość w naszej grze i myślę, że jest to bardzo taki dobry prognostyk przed następnymi spotkaniami. Grupa jest bardzo wyrównana, o czym świadczą wyniki. Dzisiaj Czarnogóra przegrała z Armenią. Ormianie widać nie prezentują takiego słabego poziomu, jak niektórzy to mówili, czy to przed naszym meczem, czy z Armenią, czy po naszym meczu. Trzeba mieć szacunek przeciwnika. My zawsze go mamy, przygotowując się w najlepszy sposób do meczu. Tak go okazujemy przeciwnikowi. I również dzisiaj ten szacunek był okazany Rumunii.
A doua întrebare, care s-a referit la stilul de joc al României, a spus că antrenorul Poloniei a spus că, într-adevăr, se văd schimbări care au apărut în jocul României odată cu venirea antrenorului Daum, printre care, în mod special, organizarea foarte bună a jocului. Din punctul meu de vedere, Daum este unul dintre cei mai buni antrenori pe care îi știu și acest lucru se vede în stilul de joc, mai ales în mobilitatea jucătorilor și în jocul de atac. Până la urmă este prima înfrângere la un scor mare pe care România a suferit-o. Până astăzi li s-a înscris doar un gol. Astăzi românii au jucat bine, însă noi am fost de neoprit și am jucat la 100%. Așa cum am spus, foarte important a fost concentrarea și jocul consecvent, care, de exemplu, ne-a lipsit în precedentele meciuri, în repriza a doua, așa cum s-a întâmplat în meciurile cu Kazakhstan și Danemarca. Atunci am condus și lipsa acestei consecvențe nu ne-a dat siguranță până la final pe care am avut-o în meciul de astăzi. Așa cum se vede, grupa este echilibrată. Muntenegru a pierdut astăzi cu Armenia, care nu este așa de slabă cum s-a spus înainte și după meciul nostru contra lor. Trebuie să arătăm respect tuturor adversarelor și același lucru l-am făcut și astăzi, arătând respect adversarului echipei României.
Michał Białoński z Interii. Panie trenerze, gratuluję bardzo za taką wygraną, której nawet się nie udało tak wysokiej odnieść w 1932 roku.
Dziękujemy.
Mam pytanie o zmianę, którą pan wprowadził w 80. minucie. Dla wielu ona była dosyć dziwna, bo teoretycznie powinniśmy bronić wtedy wyniku, a pan wpuścił napastnika Teodorczyka za pomocnika Zielińskiego. I chciałem się zapytać o podłoże tego, bo to była dosyć kluczowa zmiana, bo Łukasz Teodorczyk zrobił miejsce Robertowi Lewandowskiemu, podał mu i padła to najważniejsza bramka na 2-0, dająca drużynie spokój.
Łukasz wywiązał się bardzo dobrze ze swojej roli, miał określone zadania po wejściu na boisko. Przede wszystkim chcieliśmy trochę dodać drużynie świeżej krwi i więcej takich pozytywnych emocji, które towarzyszyły w ostatnim okresie grze Łukasza Teodorczyka. Cały czas udowadniał na treningach podczas zgrupowania, że walczy o miejsce i myślę, że zarówno jego dyspozycja klubowa, gdzie śledziliśmy bardzo uważnie jego ostatnie mecze, no, z pewnością wpłynęła na to, że tutaj plan co do zmian był konkretnie przez nas już przygotowany i właśnie liczyliśmy na to, że po wejściu Łukasza będziemy mieć nową energię, nowe siły do tego, żeby jeszcze bardziej zaatakować. Było to w ważnym momencie. Współpraca z Robertem była bardzo dobra, natomiast również Łukasz miał zadania defensywne, po stracie piłki ciężko pracował i ta zmiana z pewnością była bardzo udana.
Întrebarea pentru selecționerul Poloniei. Schimbarea pe care ați făcut-o în minutul 80 a apărut destul de ciudată. Toată lumea se aștepta să ne apărăm, însă l-ați introdus pe Teodorczyk ca al doilea atacant. Răspunsul selecționerului, Łukasz a respectat perfect rolul pe care l-am ales în teren și și-a respectat toate atribuțiunile de joc. Am vrut să introducem sânge proaspăt în echipă și l-am ales pe el pentru că a demonstrat și inclusiv la antrenamente că este într-o dispoziție bună, la fel și la meciurile echipei de club pe care le-am urmărit. Planul schimbărilor era pregătit dinainte și asta ne-am dorit, să introducem o forță nouă în echipă, atât în plan ofensiv, dar și în defensivă, acolo unde Lukasz Teodorczyk a reușit să recupereze multe baloane după ce am pierdut mingea.
Last two questions, please.
Arek Błaszczyk z TVP Sport, redakcja internetowa. Dobry wieczór, panie trenerze. Powiedział pan, że byliśmy dziś nie do zatrzymania. Czytam reakcje w internecie, komentatorzy, kibice są zachwyceni. Pojawiają się opinie nawet takie, że był to najlepszy albo jeden z najlepszych meczów naszej kadry pod pana wodzą. Czy pan się może do tego odnieść? I odnośnie tego, jak wymagający fizycznie był to mecz dla pana zawodników, krótko mówiąc, czy wszyscy czują się dobrze, bo często byli dość mocno obijani przez rywali.
Na konferencji przedmeczowej powiedziałem, że będziemy rozgrywać jedno z najlepszych naszych spotkań i tak też to się stało. Świetne przygotowanie mentalne, realizacja założeń, determinacja, poświęcenie, a co za tym idzie, wykorzystanie atutów, jakie posiadamy, stąd dobra, bardzo dobra gra i taki wynik, jeszcze raz podkreślam, z bardzo trudnym przeciwnikiem na bardzo trudnym terenie. Tym bardziej to cieszy. Duża intensywność tego spotkania. Zawodnicy tak ciężko walczyli. Interwencje rzeczywiście były prowadzone z wielkim poświęceniem, stąd z pewnością wielu zawodników jest bardzo mocno pobijanych, ale w takich meczach tak trzeba grać. I dzisiaj po powrocie oczekuję opinii lekarza na temat stanu zdrowia zawodników i wtedy będziemy podejmować decyzję co do następnego naszego meczu międzypaństwowego ze Słowenią. Kto będzie brał udział w tym meczu.
Întrebare pentru selecționerul Poloniei. Ați declarat că echipa noastră a fost de neoprit. Dacă, în opinia dumneavoastră, acesta a fost unul sau poate cel mai bun meci pe care reprezentativa Poloniei l-a disputat cu dumneavoastră antrenor? Și a doua întrebare, care este situația din punct de vedere fizic al jucătorilor după meciul acesta? Răspuns. Așa cum am declarat și la conferința dinaintea meciului, pentru acest meci este nevoie de o pregătire mentală perfectă, de o realizare exactă a planului de joc, pentru că ne va aștepta un joc de intensitate ridicată cu un adversar foarte, foarte dificil.
Astfel am reușit să câștigăm. Este adevărat că au fost și intrări mai dure, dar astfel de meciuri așa se joacă și așa se câștigă. Voi vedea raportul medical după această conferință și atunci mă voi decide asupra situației jucătorilor.
Michał, proszę.
Michał Kołodziejczyk, <clears throat> Wirtualna Polska. Panie trenerze, wiem, że pan już mówił o tych racach, a ja mam takie pytanie techniczne, jakby pan trochę kuchni mógł zdradzić. Łukasz Fabiański przybiegł do pana, on nie chciał wrócić do bramki, on czuł się zagrożony. Wtedy, kiedy Robert Lewandowski leżał na boisku po tym ogłuszeniu racą. I co pana zdaniem musi się wydarzyć na boisku, jakie nieszczęście, jaka tragedia, żeby ten problem został nagłośniony, żeby sędzia miał odwagę skończyć mecz?
Łukasz Fabiański przybiegł do mnie. Krótko ustaliliśmy, kto będzie wykonywał założenia taktyczne w sytuacji takiej, kiedy Robert był poza boiskiem, jeżeli doszłoby do takiej sytuacji, gdyby Robert nie zdążył wrócić. Wcześniej wypowiedziałem się na ten temat i teraz nie chcę komentować tych wydarzeń, które były podczas spotkania z racami.
Întrebare pentru selecționerul Poloniei. Fabian, în momentul în care Lewandowski a suferit în urma exploziei acelei petarde, Łukasz Fabiański a venit în fugă la bancă să vorbească cu dumneavoastră. De ce? Nu mai vrea să se mai întoarcă să joace. Și a doua parte a întrebării, ce trebuie să se întâmple în opinia dumneavoastră în astfel de situații? Cât de gravă trebuie să fie situația ca arbitrii să decidă întreruperea jocului? Răspunsul selecționerului Poloniei: Łukasz Fabiański a venit la mine ca să stabilim foarte repede cine preia atribuțiile din apărare ale lui Robert Lewandowski în situația în care el nu ar fi revenit pe teren până la executarea fazei fixe. Așa cum am spus mai devreme, nu doresc să comentez despre deciziile arbitrilor în astfel de situații. Decizia le aparține în totalitate.
It was the last question. Thank you and good night.
Dziękuję bardzo. Brawo, dobre tłumaczenie. Brawo, brawo. Dziękuję bardzo.